Eris, co z nią będzie, jeśli się uda?
Wybacz, ale nie wiem.
Wciąż nie dajesz mi odejść. Wędrowiec wezwał was z grobów, aby łamać i składać was w niekończącej się ofierze. Ale to nie jest moim przeznaczeniem. Chcę odpocząć.
Dziwne. Podbrzusze, ulegając tej transformacji, zaczęło emitować stały sygnał poddźwiękowy.
Czy to Calus robi coś ze statkiem?
Tak, poprzez piramidę. Łamie kości Lewiatana, aby złożyć je gdzie indziej.
Więc nie różni się od twego Boga. Od Boga morderców naszego syna.
Wędrowiec nie jest moim bogiem!
Mówią, że po zrośnięciu kości są mocniejsze, ale to kłamstwo. Są na zawsze osłabione. Czy śmierć Hakima miała cię złamać, byś się zrósł pod pieczą wędrowca? Czy jestem twą wieczną słabością?
Blokada jest zdjęta. Szykujcie się na to, co uwolniliśmy.
Zavala widzi Hakima w tych widmach. I w tobie, strażniku.
Chcę go zobaczyć. Zamykam oczy, lecz widzę tylko przebłyski. Staram się go sobie przypomnieć. Próbuję.
Ja też widzę jego twarz. Bladą i niemą. Przemożny strach i ból. A potem nic. I jestem sama.
Przebacz mi.
Ciągle ścigasz ból, podczas gdy mógłbyś drzemać pogrążony w niekończącej się euforii. To głupota, strażniku. Pomyśl o swoim naczelniku. Opłakuję tę kobietę, którą próbujesz wykorzystać przeciwko mnie, prawda? Zamiast tego przyprowadź go do mnie. Obsypię go moimi błogosławieństwami, dam mu moc, dzięki której jego ukochana powróci. Może ją sobie zatrzymać, jak długo zechce. Bowiem jestem łaskawy. A to jedynie posmak mojej hojności, posmak, który ty także poczujesz. Oferuję wieczność. Proszę jedynie o zrozumienie.
Wyizolowany sygnał. To jakby cichy głos w odległym szumie między piramidą i lewiatanem. Rozbrzmiewa wśród fantomów i koszmarów, manipulując ich mentalnym połączeniem z ciemnością. Trzeba to przerwać.
Pamiętajmy nasze życie, nie dręcząc się tym, dlaczego je straciliśmy.
Nienawidzę morderców mego syna i ich Boga, który zabrał też ciebie.
To nie fair.
Żyj ze swoimi decyzjami. Służba jest dla ciebie wszystkim.
Ustawię wzmacniacz, strażniku. Spotkamy się dalej.
Wszystkie wzmacniacze nadają. Izolacja ukończona. Pozostało jedynie odcięcie. Zavala jest gotowy, strażniku. Zrób swoje, a wygramy.
Dotarłem na miejsce. Przygotowuję żniwiarkę.
Ta misja nie da ci spokoju, którego pożądasz. Oddanie wędrowcowi nagrodzi cię tylko wojną i śmiercią. Nie spokojem.
Nie robię tego dla wędrowca. Robię to dla ciebie.
Zaciskasz dłonie na ranie. Krew sączy się między palcami. Jesteś w niej skąpany. Ja wiedziałam, kiedy odpuścić, kiedy zmyć krew z dłoni. A ty?
Strażniku.
Ile pionków poświęcił wędrowiec, aby zwerbować do służby naczelnika Zavali? A gdy was także opuści, będziecie upadłymi?
Strażnicy to coś więcej niż wędrowiec. Sami wykuwamy swój los.
Ze żniwiarki wyłania się straszliwe ostrze.
Nie odpuszczaj, strażniku, odwagi!
Ze żniwiarki wyłania się straszliwe ostrze.
Chciałbym wrócić do tamtego życia. Lub byś ty wróciła do mojego.
Na cóż mi ten złamany człowiek, jakim się stałeś?
Uleczyłabyś mnie. Nasze rany z czasem by się zabliźniły. Safi? Ja... Jest tego tak dużo. Przeprosiny straciły już sens. Ale... Przepraszam.
Możesz przepraszać tylko za to, co jest twoją winą. Nie rozpaczaj. Hakim chciałby wiedzieć, że ojciec był dumny z jego odwagi. Jak ja jestem dumna z twojej.
Hakim wiedział, że jego ojciec czuje dumę. Przecież kazałem mu chronić ciebie. Dałaś mi wiele do myślenia. O tym, w co właściwie wierzę.
Analizujesz kaprysy milczącego Boga? Porzuć te próżne myśli. Nie zawsze istnieje odpowiedź. Zostaw to i odpocznij.
Wczoraj byłem zbyt zmęczony, by odpocząć. Dziś, Safi, Hakimie, odnajdę was w snach. Cieszę się, że mnie wspierałeś.
Zavala jest godny podziwu. Niełatwo przebaczyć samemu sobie. Strażniku, znikła kolejna nić między piramidą i lewiatanem. Jednak następna może być trudniejsza.